Czy wiesz, że nie wszystko, co słyszymy na temat cholesterolu, jest prawdą? Czy naprawdę konieczne jest unikanie wszystkich rodzajów tłuszczów, jeśli masz wysoki poziom cholesterolu? A jajka, czy naprawdę są takie złe? A owoce morza, czy są niebezpieczne, czy można je spożywać bez obaw? W dzisiejszym filmie odsłonię dziesięć największych mitów na temat cholesterolu, w które wszyscy wierzą, ale które nie są prawdą. Zostań do końca, bo oprócz obalenia tych kłamstw przekażesz cenne wskazówki dotyczące naturalnej kontroli cholesterolu. Nie zapomnij o polubieniu, subskrybowaniu kanału i udostępnieniu.
Zacznijmy.
Cholesterol cieszy się złą opinią, jednak prawda jest taka, że jest niezbędny do funkcjonowania naszego organizmu. Jest to substancja woskowa, niezbędna do tworzenia błon komórkowych i produkcji ważnych hormonów, takich jak kortyzol i hormony płciowe, a także niezbędna do syntezy witaminy D. Cholesterol staje się problemem tylko wtedy, gdy występuje nadmiar L D L, tak zwany złego cholesterolu, który może gromadzić się w ścianach tętnic, zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Z drugiej strony dobry cholesterol H D L pomaga usunąć ten nadmiar z krwi, chroniąc serce. Wiele osób uważa, że osoby z wysokim poziomem cholesterolu powinny za wszelką cenę unikać jajek, jednak jest to mit. Chociaż jaja są bogate w cholesterol, badania pokazują, że u większości ludzi cholesterol w diecie ma niewielki wpływ na poziom cholesterolu we krwi. Prawdziwym złoczyńcą są tłuszcze trans i nasycone, znajdujące się w przetworzonej żywności, takie jak frytki i lody. Tak naprawdę jaja są doskonałym źródłem białka i niezbędnych składników odżywczych i można je spożywać z umiarem, nawet u osób, które muszą kontrolować swój cholesterol. Wyeliminowanie wszystkich tłuszczów z diety jest błędem. Istnieją tłuszcze niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu, takie jak tłuszcze nienasycone, występujące w żywności, takie jak awokado, oliwa z oliwek, orzechy i ryby. Tłuszcze te pomagają obniżyć zły cholesterol L D L i zwiększyć dobry cholesterol H D L, chroniąc serce. Należy unikać nadmiernej ilości tłuszczów trans i nasyconych obecnych w żywności przetworzonej. Zdrowe tłuszcze natomiast są sprzymierzeńcami zdrowia układu krążenia i powinny stanowić część zbilansowanej diety. Chociaż dieta odgrywa ważną rolę w kontrolowaniu poziomu cholesterolu, nie jest jedynym czynnikiem za to odpowiedzialnym.
Na poziom cholesterolu mogą wpływać również czynniki genetyczne, wiek, brak aktywności fizycznej, a nawet stres. Nawet osoby stosujące zbilansowaną dietę mogą mieć wysoki poziom cholesterolu ze względu na dziedziczność lub inne aspekty stylu życia. Dlatego ważne jest przyjęcie kompleksowego podejścia obejmującego zdrowe odżywianie, regularne ćwiczenia i radzenie sobie ze stresem, a także okresowe badania w celu monitorowania poziomu cholesterolu. Mylące jest przekonanie, że wysoki poziom cholesterolu to problem wyłącznie osób dorosłych. Dzieci i nastolatki również mogą mieć wysoki poziom cholesterolu, szczególnie jeśli przestrzegają diety bogatej w tłuszcze, śmieci i przetworzoną żywność. Genetyka może również mieć znaczenie, powodując, że młodzi ludzie, nawet ci o prawidłowej wadze, mają wysoki poziom cholesterolu. Utrzymanie zrównoważonej diety i zachęcanie do aktywności fizycznej od najmłodszych lat jest niezbędne, aby uniknąć problemów w przyszłości, takich jak choroby układu krążenia. Zapobieganie należy rozpocząć w dzieciństwie, a w okresie dojrzewania można zalecić badanie poziomu cholesterolu, w zależności od wywiadu rodzinnego. Wiele osób uważa, że tylko leki mogą kontrolować wysoki poziom cholesterolu, ale nie jest to prawdą. Chociaż w niektórych przypadkach środki są ważne, zmiany stylu życia mogą być równie skuteczne. Stosowanie diety bogatej w błonnik, regularne ćwiczenia i ograniczenie spożycia przetworzonej żywności może znacznie obniżyć zły cholesterol L D L i zwiększyć dobry cholesterol H D L. Ponadto rzucenie palenia i radzenie sobie ze stresem są kluczowymi czynnikami wpływającymi na zdrowie układu sercowo-naczyniowego. Dla wielu te proste ustawienia mogą pomóc uniknąć lub zmniejszyć potrzebę stosowania leków. Jednym z największych zagrożeń związanych z wysokim poziomem cholesterolu jest to, że nie daje on widocznych objawów. Wiele osób uważa, że muszą się martwić tylko wtedy, gdy poczują coś złego, ale wysoki poziom cholesterolu może po cichu uszkadzać tętnice przez lata bez żadnych oznak. To stopniowe gromadzenie się płytki nazębnej w tętnicach zwiększa ryzyko poważnych chorób, takich jak zawał serca i udar. Jedynym sposobem sprawdzenia, czy poziom cholesterolu jest wysoki, są regularne badania krwi. Dlatego ważne jest monitorowanie jego poziomu, nawet jeśli czujesz się całkowicie zdrowy. Wiele osób wysoki poziom cholesterolu kojarzy z nadwagą, ale jest to mit. Chociaż nadwaga jest czynnikiem ryzyka, osoby szczupłe mogą również mieć wysoki poziom cholesterolu. Genetyka, niezrównoważona dieta i brak aktywności fizycznej mogą prowadzić do gromadzenia się cholesterolu we krwi, niezależnie od masy ciała. Utrzymanie prawidłowej wagi jest ważne, ale wysoki poziom cholesterolu to problem, który dotyka ludzi każdej sylwetki i wzrostu.
Dlatego nawet osoby, które mieszczą się w idealnej wadze, powinny regularnie badać się i przyjmować zdrowe nawyki związane ze stylem życia, aby kontrolować poziom cholesterolu. Teraz, gdy znasz już mity i prawdy na temat cholesterolu, udostępnij ten film znajomym i rodzinie. Zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby uzyskać więcej porad dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia.